Ty, Amanda wrzuciła stary wideo o tym, o Dark Soulsach. O, Essa. Ty, bez kitu, ja to dzisiaj odpaliłem i sobie pomyślałem, że to na streamie obejrzymy. Zapłaciłam za tę platynę duszą. Platyna w Dark Soulsach to jest coś, czego ja nawet nie mam.
Udało się! Zdobyłam 100% osiągnięć na Steamie w grze Dark Souls 1. Psycha niejednokrotnie siadała, a z moich ust wydobywała się sterta wulgaryzmów, jednak było warto.
Psycha siada, chłopie. Mi psycha siada, chłopie.
Boże, ile krzyku dzisiaj! Jezu, ja nie chcę, grzyb na mnie biegnie, Boże! Pomimo, że nie uważam tego za żaden szczególny wyczyn, ani osiągnięcie zaświadczające o przepotężnym skillu gracza, tak po prostu bardzo się cieszę i jestem z siebie zadowolona. Muszę Wam przyznać, że zajrzenie w każdą Dark Soulsową dziurę oraz wykonanie wszystkich 41 achievementów bardzo dużo mnie nauczyło. Dark Souls 1 przeszłam po raz pierwszy w 2021 roku i już wtedy kilka z tych podstawowych osiągnięć udało mi się zdobyć.
Oj tak. Ale hity.
Moje pierwsze przejście Dark Soulsów 1 było sprowokowane jakimś wyzwaniem społecznościowym
Ej, generalnie All Achievements w Dark Soulsach to jest najbardziej RNG heavy speedrun i ludzie to speedrunują i to trwa jakieś chyba 2 godziny. Nie no, co ja gadam, jakieś głupoty. Nie no, bez kitu, chyba ludzie to robią w 2 godziny, ale to jest tak RNG heavy.
na jednym ze streamów specjalnych, z tego co pamiętam były to urodziny i zajęło mi ono aż 40 godzin.
Oj, jaki zły roll.
Wiąże się to dla mnie z traumatycznym wręcz przeżyciem związanym z walką z gargulcami, kiedy to okazało się, że delikatnie rzecz ujmując nie pałam miłością do bossów, których jest na arenie więcej niż jeden. W tamtym momencie nie sądziłam, że 3 lata później nagram taki oto film z własnej, nieprzymuszonej woli, więc takim oto sposobem spotykamy się w 2024 roku, gdzie włączam gry typu Souls-like i czerpię z nich ogromną przyjemność. Forteca Sena zrobiona.
Jak zrobiona?
Jeszcze nie, jeszcze nie, nie mów hop, nie mów hop, bo przeskoczę.
Ej, tu się da spać generalnie.
Mamy fortecę Sena.
Ej, pamiętacie, jak na No-Hicie to dostałem hita kiedyś? To jest chyba najbardziej randomowe miejsce, w którym dostałem hita.
Bardzo dobrze. Nie ukrywam, że winowajcą mojego zainteresowania Dark Soulsami jest Mateusz, a co mogło wyjść z tej masochistycznej miłości do gier?
O, Estus. To ja!
Kot imieniem Estus, którego właśnie teraz widzicie, którego adoptowaliśmy około miesiąca temu.
To mój kot. <laughs>
Przy okazji okazało się także, że jest kotem z piekła rodem. Tak jak wspominałam, aby wbić tak zwaną platynę w Dark Soulsach 1, musicie zdobyć 41 osiągnięć, co wymaga od Was przejścia gry 2,5 razy. Pół, ponieważ tego trzeciego nie należy kończyć, ale do tego przejdziemy sobie zaraz. Poniekąd wiedziałam, na co się piszę, spodziewałam się tej syzyfowej pracy, więc żeby umilić sobie rozgrywkę, stworzyłam postać, inspirując się moim wspaniałym kotem. Tylko tym drugim, nie Estusem. Gram postacią, która się nazywa Sysiunia i biorę cechę malutka, malutka głowa.
I pochodzi z wielkiego bagna. Moją piękną postać nazwałam Sysiunia i stworzyłam ją w niebieskim kolorze chyba podświadomie, nucąc sobie utwór I'm Blue, który zresztą pod koniec idealnie do mojego humoru pasował. Pierwsze osiągnięcia można zdobyć w dość prosty sposób i należą do nich m.in. rozpalenie ogniska, zdobycie butelki Estusa, czy też dotarcie do Lordran, co jak pokazują statystyki udaje się większości graczy.
Patrz, 96% osób ma.
Po standardowym ubiciu demona z azylu udałam się na Taurusa. Teoretycznie nie trzeba tego robić, natomiast ja należę do grona graczy, którzy
Po co ludzie chodzą na Taurusa? To jest boss, którego zawsze trzeba skipnąć.
robią to zawsze. W sumie nie wiem dlaczego, ponieważ drogę do parafii nieumarłych przez Darkroot uważam za prostsze i w sumie przyjemniejsze rozwiązanie.
No właśnie.
Przecież przy okazji można wówczas zahaczyć o Black Knighta i liczyć na wydropienie Black Knight Halberda oraz zgarnąć tarczę ze wzorem trawy. Wow! Już nie. Kolejny kierunek Gargulce, czyli moje Nemezis. Wydawało mi się, że nauczyłam się całkiem nieźle rozgrywać tę walkę, jednak jak się okazało nie do końca i niestety w tym podejściu udało mi się zabić tego bossa za drugim razem.
Ale bomby dostaje od dołu.
Podczas tej walki warto uciąć Łapserdakowi ogon, gdyż będzie on nam potrzebny do wykonania osiągnięcia honor rycerza, polegającym na zdobyciu wszystkich rodzajów rzadkiej broni, jednak nic straconego.
No i nie ucięła. Jezu, lokowanie na gargulcach to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić.
Będziecie mieli okazję bić się z nimi na tej arenie jeszcze dwukrotnie podczas kolejnych runów, a ponadto możecie spotkać ich w Anor Londo i w tamtej lokacji ja także zdobyłam swój egzemplarz. Biegniemy zabić w dzwon i za to otrzymujemy kolejne osiągnięcie. Następnie Blighttown. O słodki sejtanie, nie wiem jak do tego doszło, ale podczas tej rozgrywki byłam w tym miejscu, a w zasadzie biegałam tam i z powrotem
Od czego zacząć w DS-ach? Od DS-ów 1. Wykrzyknik DS1.
około 20 razy. Wyjątkowo źle to wszystko
Oddali mi kasy za Indikę, no.
zaplanowałam, więc Wam polecam się nad tym po prostu lepiej zastanowić, abyście nie musieli popełnić mojego błędu. Quelaag akurat bardzo lubię, chociaż niestety tutaj również nie udało mi się zabić jej za pierwszym razem, pomimo tego, że miałam już moją ulubioną brońkę, natomiast drugi raz, można powiedzieć, wyszedł prawie perfekcyjnie.
Mój ulubiony boss.
Zabicie w dzwon
A ja z tego materiału jak przyjść Dark Souls 1, no nie. Jestem tak nim zawiedziony. Kiedyś usiadłem na streamie i powiedziałem, ty czat, chcielibyście w sumie, żeby wam nagrać poradnik jak przyjść DS1 i ludzie powiedzieli tak, tylko że ja nie grałem w DS-y wtedy kurwa z rok, no nie? I usiadłem tak o na bombie, przypominając sobie jak się gra w Dark Soulsy materiał, to jest kurwa najlepiej oglądany materiał u mnie na kanale. Ja mogłem to zrobić kurwa dwa razy lepiej, stary.
I chuj. I coś takiego ma 100 tysięcy wyświetleń, nie? Kiedy DS3 będą nagrywane, stary. Będą nagrywane.
W Królestwie Quelaag to kolejne osiągnięcie. I można powiedzieć, że na tym etapie te proste osiągnięcia nam się kończą. No dobra, być może jeszcze porozmawianie z Petrusem w kaplicy Firelink i dołączenie do jego przymierza Białej Drogi również nie należy do zbyt trudnych, natomiast potem, gwarantuję Wam, będzie tylko gorzej.
Dokładnie, najlepszy poradniki na bomby, jak Rafonix sam tibijski kiedyś zrobił na szybkości. Ten na ten hajs, no nie? Jak się na Rotwormy idzie.
Steam mówi nam, że to konkretne osiągnięcie odblokowało aż 68% graczy, więc musicie przyznać, że całkiem sporo.
Dobry był.
Co zatem z resztą osiągnięć? Poza Białą Drogą czeka na nas jeszcze aż 8 innych przymierzy. Niektóre wymagają tylko porozmawiania z konkretnym NPC-em, inne zdobycia określonego poziomu konkretnej statystyki, a jeszcze inne zrobienia pełnej
Wiecie, co jest, słuchajcie, w All Achievementach najgorsze, kurwa, w grach komputerowych? To, że istnieje grono dat gamerów, które wyfarmi achievementy pokroju ulepsz każdą grę, Jezu, ulepsz każdą broń, albo zdobądź każdy pierścień i myślą, że są, kurwa, dobrzy w jakąś grę, bo mają platynę. Niestety, najczęściej platyny w grach są po pierwsze nudne, bo wymagają grindu, a nie skilla, a po drugie, dat gamerzy się tym, słuchajcie, szczycą, jakby to chuj wie co było, no nie? Ja naprawdę jestem za tym, żeby platyny w grach wymagały faktycznych osiągnięć. I moim zdaniem na przykład Dark Soulsy powinny mieć, słuchajcie, przejść grę hitless i chuj. To by było wtedy. To by była wtedy zajebista platyna. Jest jedna gra, która robi to zajebiście. Hollow Knight. Hollow Knight ma świetne achievementy. I ludzie, którzy farmią tego Hollow Knighta, są giga z tego zadowoleni. Na przykład posiadanie takiej platyny w Hollow Knightie ma znaczenie. Jak ktoś powie ci, że ma platynę w Hollow Knightie, to ty wiesz, kurwa, ty no on musi ogarnąć tego Hollow Knighta. Czy tam jest nawet chyba achievement, żeby przejść z jednego krańca mapy na drugą bez otrzymania hita, nie? Czy coś takiego? Tam są takie chore, kurwa, achievementy, albo przejść całą grę w 4 godziny. Są speedrunnerskie, nie? Dosłownie achievementy. To jest gra, która... Hollow Knight to jest gra, która robi najlepiej achievementy. W Ori też są takie, o widzisz, zajebiście.
linii fabularnej danego NPC-a. W środku. Czy tam siedzi? Minęłam? O kurde, jaki brzydki!
Koty.
Ja tu czekałam na jakiegoś ładnego kotka, tak jak z DS-ów 2, a tu siedzi taki paskudnik jak
Nie, ale w sensie mnie też strasznie ten achievementy pokroju znajdź 1000 części gówna mega odrzucają w robieniu platyn, ale jest jeszcze jedna rzecz, która mnie bardziej odrzuca. Achievementy, które wymagają od ciebie porażki. W Darkest Dungeonie są takie achievementy. Masz na przykład achievement, umrzyj daną postacią od danego ataku na danym bossie. No kurwa. Achievement typu dostań w cipę. No kurwa. To tak jak w życiu byś miał stary achievement. Zostań pobity, kurwa, przez dresów.
Wow! Udało się, zajebiście, zblokowałeś achievement. Nie każdy, słuchajcie, to zrobił. <laughs> Dostałeś wpierdol na ulicy. Super. <laughs> Marcin Najman, platyna.
Bardziej jak gargulec.
W Darkeście jest dużo takich achievementów, niestety.
Nawet jej nie widać, biegnę sobie na spokojnie, szukam jakiegoś ładnego, malutkiego, a tu siedzi taki ochydziarz.
Is it not so that thou Thou
Nie widziałam jej nigdy. Dobra, czyli po prostu można dalej grać, na to wygląda. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Alt Tab. Wiem, co tu się wydarzy.
What a fool we have! What a wretched fool we have!
No i grzech popełniony.
Co ja zrobiłam?
Powiedzcie, że w DS-ie 1 jest cały system grzechów?
Dobra, ale kurwa, weszłam do przymierza. To najważniejsze, chyba się nie obrazi. Jakbym miała ocenić ich trudność, to powiedziałabym, że mocne 3 na 10. Szczerze, moim zdaniem stanowiły one przyjemniejszą część zdobywania 100% osiągnięć na Steamie w grze Dark Souls 1. Szczerze powiedziawszy, nie stanowiły żadnego wyzwania. Prawdziwym problemem okazało się jednak farmienie przedmiotów, które należało następnie danemu Covenantowi ofiarować. A musieliśmy to zrobić, aby uzyskać przedmioty potrzebne nam do
O Jezu. Pamiętam o Amandy na czacie, jak zobaczysz, że Amanda duplikuje duszę, żeby szybciej robić niektóre rzeczy, to ktoś powiedział, ja pierdolę. Farmiłem w tej lokacji jeden wieczór przez 4 godziny duszę i zmarnowałem 4 godziny duszę, bo nie wiedziałem, że da się to zduplikować.
innego osiągnięcia, tak jak na przykład Darkmoon Blade, niezbędny do wykonania questa związanego z honorem rycerza, czyli zdobyciem wszystkich rodzajów rzadkiej broni. Aby zdobyć wcześniej wspomniane ostrze, należało ofiarować Covenantowi 10 pamiątek odwetów, które farmiło się w świecie Ariamis.
Ja też to kiedyś farmiłem, ale nie pamiętam po co.
Zajęło mi to około 2 godziny i sprawiło, że musiałam odłożyć ten tytuł przynajmniej na jeden dzień. Z pozostałymi ofiarami dla przymierzy wcale nie jest lepiej. Trudność tego przedsięwzięcia oceniam jako 8 na 10.
To na Fail Only zawsze się robi.
Szczerze powiedziawszy, moim zdaniem stanowiły one jeden z bardziej nudnych oraz żmudnych elementów tego gameplayu.
To nie jest trudne, ale żmudne.
Aby zdobyć kolejne 3 osiągnięcia, musimy zebrać wszystkie czary, cuda i piromancje.
O! Don't you dare go hollow.
Większość z nich jest sprzedawana przez NPC-ów takich jak Dusk, Laurentius, Quelana, Petrus czy też Ria. Wydawać by się mogło, że jest to bardzo proste. Problem natomiast pojawia się w momencie, w którym należy z konkretnym przyszłym handlarzem pogadać.
Nie, tu tyle dusz, kurwa, trzeba na to.
Jest. <laughs> Jest, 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 jest.
Goodbye then. Come back if you find anything new.
Pomimo uwolnienia Laurentiusa z beczek w głębinach nie porozmawiałam z nim w Firelinku, co z kolei uniemożliwiło mi zakup od niego konkretnych czarów. Zrobiłam to dopiero w New Game Plus. Laurentius prawdopodobnie trafił na bagna, gdzie stał się pustym i był do mnie wrogo nastawiony. Trudność tych osiągnięć moim zdaniem to jakieś 4 na 10. Ogólnie łatwe, proste i przyjemne. By zdobyć wszystkie osiągnięcia, niezbędne jest także zabicie bossów takich jak Priscilla, pamiętajcie, aby uciąć jej ogon, Nito, Czterej Królowie, w New Game Plusie zrobiło się ich 5, oraz Set. Tutaj również musicie pamiętać o obcięciu ogona. Dość proste, nieskomplikowane. Natomiast dla mnie personalnym wyczynem i nowością okazało się zabicie Smougha jako pierwszego. Po co takie zagranie? Potrzebujemy bowiem duszy zarówno Ornsteina, jak i Smougha, aby wyrobić z nich bronię. I muszę przyznać, że byłam wielokrotnie wręcz zastraszana tym, jaki ciężki okazuje się być Ornstein w drugiej fazie, natomiast muszę przyznać, że nie było aż tak źle. Zdecydowanie większym wyzwaniem było rozdzielenie tej dwójki w pierwszej fazie, tak aby to zabić jako pierwszego Smougha, a nie Ornsteina. Natomiast druga faza powiedziałabym, że przebiegła raczej gładko. Na koniec zostawiam dwa osiągnięcia będące pogromcami uśmiechu oraz mojej radości z życia. Czyli zdobycie wszystkich rzadkich broni, których jest aż 49.
Jezu, to jest najgorsze.
Powtarzam, 49 oraz zdobycie najlepszych broni przez wzmocnienia. Aby odblokować te osiągnięcia, potrzebujecie dużo dusz, wytrwałości,
Ej, ja muszę zrobić kiedyś stream, słuchajcie. W jeden stream All Achievements DS1, których nie mam.
twardej psychy oraz umiejętności czytania infografiki. Ty, Asia, no to jest profesjonalny tutorial. To jest naprawdę... I teraz to normalnie mogę podnieść. I to się... I widzowie, wilk syty i owca cała. Panie Miyazaki, przepraszam. Nie robiłam tego nigdy wcześniej. Czuję teraz się w odpowiedzialności, żeby cię przeprosić, panie Miyazaki.
Koshimazaki.
Czuję się jak parszywy teraz złoczyńca. Dla mnie było to wyzwanie pokroju bez grafiki nie podchodź i pomimo, że sam system levelowania broni w Dark Souls 1 w miarę mi się podoba, tak jednak uważam go za dość mało intuicyjny.
Zajebisty, ja go kocham.
Finalnie udało mi się to zrobić, jak widać nie wyrwałam także wszystkich włosów z głowy, a trudność tego konkretnego osiągnięcia, czyli zdobycia najlepszych broni poprzez konkretne ulepszenia, oceniam jako 6 lub może nawet 7 na 10.
Właśnie jest giga intuicyjny.
Natomiast teraz wchodzi cały na biało honor rycerza.
Czyli osiągnięcie, które według statystyki udało się zdobyć tylko 6,6% wszystkich graczy Dark Souls 1, czyli zdobycie rzadkich broni w ilości 49. To właśnie przez ten konkretny achievement grę należy ograć trzykrotnie tą samą postacią, bowiem potrzebujemy między innymi 3 dusze Sifa, aby wyrobić z nich 3 konkretne bronie. Cóż, kochany piesek. Ty, co nie zrobię, jak zrobię? O tak, od buta. A to wiecie dlaczego? Bo Mati mi goferka przyniósł. I będę teraz napędzana goferkiem. Więc wszystko zrobię. Tak jak wspominałam, broni jest 49. By wykonać poszczególne egzemplarze, potrzebujemy konkretnych basicowych broni, ulepszonych na plus 10, więc łatwo się w tym wszystkim pogubić. Ponadto część broni dropią Black Knighti, Patches, czy też Great Stone Knightsi. Cóż, muszę przyznać, że to właśnie przez ten konkretny achievement o mały włos nie porzuciłam osiągania 100% osiągnięć na Steamie, jednak zagryzłam zęby i udało się, natomiast muszę przyznać, że była to dosyć ciężka droga.
Ja nie wiem, jak można robić te achievementy. To jest taka nuda, chłopie. Lepiej sobie do hita pierdalnąć i tyle.
Jej trudność oceniam jako 9 na 10. Okej, chwila prawdy, chwila prawdy. Chwila prawdy, widzowie. <clears throat> Czy wleci mi teraz osiągnięcie? Jest!
Podwójne.
Mamy to! Jest, widzowie! Udało się! Kurde raz! Mamy to, moi drodzy, poczekajcie. Jest! Udało się! Ja już w to naprawdę nie wierzyłam, bo droga była trudna. Droga była trudna, ale moi drodzy, pana to, proszę bardzo, proszę na to spojrzeć.
Mroczna dusza.
100% osiągnięć.
Wiecie, widzowie, która gra From Software ma najłatwiejszą platynę? Elden Ring. Elden Ring ma tak banalną platynę, kurwa, tam nic nie trzeba zrobić.
Udało się zrobić platynę w Dark Soulsach 1.
Tam nie ma nic w Eldenie.
Oficjalnie mogę to powiedzieć, była to droga trudna i ciężka.
Sekiro też w jedno playthrough da się zrobić, no.
Nie wiem dokładnie, ile godzin mi to zajęło, bo część osiągnięć miałam już wcześniej, ale muszę zaraz zobaczyć, ile na tej postaci. Słuchajcie, jednak kalkulacje były dobre i jednak, moi drodzy, no we właściwy sposób tam odhaczałam te pojedyncze osiągnięcia.
Ach.
O tak was po prostu tutaj otworzę. No, we właściwy sposób to odhaczałam, więc moi drodzy, jest 100%.
Co myślisz o remake'u Demon's Souls na PS5?
Słuchajcie, 100%. Tak jak wspomniałam, nie uważam tego za żadne wybitne osiągnięcie, jednak oprócz Elden Ringa jest to moja druga gra na Steamie, w której udało mi się zdobyć te 100% osiągnięć, ponieważ wcześniej w ogóle nie zwracałam na to uwagi.
Nie wiem, nie grałem.
Tak jak wcześniej wspomniałam, nie uważam tego za wybitne osiągnięcie, a oprócz rozrywki i po prostu celu, do którego warto dążyć, widzę tutaj także warstwę edukacyjną, przynajmniej tak było w moim przypadku, i mam nadzieję, że wiedza, którą zdobyłam podczas kilkudziesięciu godzin tejże rozgrywki, może zaowocować w przyszłych potencjalnych challenge'ach w tej grze.
Dużo się idzie nauczyć TS-ów robiąc w platynie, no.
To co? Przyszedł czas na zdobycie 100% osiągnięć w grze Dark Souls 2?
O Jezu! <laughs> Amanda chyba Lies of Petera robi, nie?